Hasło na dziś. Pięknych widoków ciąg dalszy. Trochę szaleństwa. Mazurskie miasta. W poprzednim odcinku sporo się działo. Drogę przeważnie pokonywaliśmy zgodnie z planem. Były też niespodzianki, odpoczynek, noc w namiocie, deszcz, szutrowe trasy, nocleg nad rzeką. Na koniec jednak wróciliśmy na nasze Mazury. A wy oglądacie dalszą część naszego wyjazdu.
Nie? A może 28?
Korzystając z okazji i pomocy dobrych ludzi, miałem możliwość podciągnąć łańcuch.
A 28? 27. O, taki o, lepiej oczkowy, nie?
Tak to jest, jak się jeździ bez narzędzi.
I dziesiątkę. Dobra. Nie?
Po obiedzie i drobnym serwisie ruszamy dalej w drogę. Do celu 80 km. Miejsce docelowe Sztynort. Jedziemy! Przyszedł czas na zamianę motocykli. Za chwilę zobaczycie, jakie są opinie poszczególnych rajderów.
Panie Pawle, jak się jechało?
GS-owiec to taki tapczan, go prosto cisnąć autostradą. Wygodnie, elegancko, tylko że ciężki.
Dobra, powiedz tak.
I jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym Himalayanem. Po pierwsze, dwa zegary i wyświetlacz odbiegów.
Tak.
No i pozycja tutaj jest po prostu miejsce tylko na dupkę. Rewelacja. No, oprócz tego to ten czerwony najlepszy.
GS-ik fajnie się jeździ, dopóki się nie przesiadłem i się zrobił krowiasty.
Bo mój.
W moich oczach Yamaha taka agresywna pozycja do przodu, można poszaleć, ale za to Honda wygodniejsza, łatwiejsza w kierowaniu, ale troszeczkę mocy brakuje.
Tu się przesiadłem na większe silniki, czuję moc. Tak jak kolega mówił, agresywny, mocno agresywny, ale dwa pozytywy. A BM-ką jeszcze zobaczymy, jak się przejedziemy.
O, to ja powiem, bo Hondą już jeździłem, słaba jest.
Słaba, słaba, dlatego jej nie kupowałem. Po prostu słaba, <laughs> słaba jest i tyle. Himalayan też jest lepszy, mocniejszy, ma 5 biegów. Pokazuje, który bieg, czyli nie ma tego u mnie, ani w Hondzie, ani w BMC. Także Himalayan zaskoczył nas naprawdę. Himalayan made by KTM. Nic nie będę mówił, po prostu mój motocykl jest najfajniejszy. No ale to jest BMW, jakby nie było GS. No krowa, krowa jeszcze doładowana, dociążona tymi kuframi. To się jedzie jak pontonem, no. A jedziemy dalej. Pojeździmy. Yo, ro, ro. Zabawa w zamiany była i jedziemy dalej. Potem jeszcze Marcin się przejedzie Himalayanem i będzie git. Czekaj, ja do ciebie jadę. Co, jednak szukamy jakiegoś domku, czy w namiocie?
Marcin chce w domku.
Ja mam śpiwór na domek właśnie.
Ja namiot rozstawię w domku. I będę spał w namiocie.
Jesteśmy twardzielami, ale dzisiaj śpimy w domku.
Dzisiaj plan, śpimy w domku jakimś, tylko na razie nie wiemy gdzie. Dzwonimy, obdzwaniamy i zobaczymy, co się znajdzie.
W pięknych okolicznościach przyrody Paweł załatwił nam nocleg, więc teraz zostały nam tylko zakupy. Jedziemy do Sztynortu.
Yo, ro, ro, jesteśmy w Sztynorcie. Zajechaliśmy jeszcze tylko na zakupy. I pokażę wam, jak wygląda Sztynort. Chłopaki idą z zakupami.
Udało nam się kupić w dobrej cenie. Bociany 2.
Co ty tam, Marcin, masz?
Nic.
Nic. Nic nie mam.
Nie.
2 razy 10 jajek, chleb, 6 bułek, 3 paczki draży dla dzieci, 2 owsianki, 4 serki
Frytki, kola.
Te drażdże kupowałeś dla dzieci?
piątnica.
To trzeba przyjść, one czekają na to, nie?
Ja kupiłem dla syna 2 browary.
Nocleg załatwiony, bo w jednym miejscu pan chciał 75 zł, a tutaj za 40.
Ta.
40.
Także nocleg za 40 za osobę.
Ale będzie super miejscówka.
Zobaczycie, gdzie będą parkowały motory. No.
Super miejscówka dla motorów, zobaczycie.
Miejscówka dla motorów.
Także Sztynort z lotu ptaka i heja!
Dobra. Jedźcie, chłopaki. Przejedziemy sobie koło tego pałacu tylko. Widać, że on jest w remoncie. Full remont, ale... Pałac będzie fest. No. Także Sztynort bardzo fajny. Jak pałac zrobią, to już będzie w ogóle baja. Jesteśmy, dojeżdżamy do naszej agroturystyki. Po zakupach. A gdzie dookoła? No co? A tam to każdy inaczej wbił. To jest nasza hawirka. Czyż nie piękna? Chłopaki poszli robić kolację, a ja nagrywałem timelapsa. Tutaj jest taka mała marina. Nie wiem, czy tak się mówi. Można było spać w namiotach, no ale już sobie załatwiliśmy. Wiatr był taki ostry, że myśleliśmy, że dzisiaj będzie też masakra. Dlatego tak, a nie inaczej. Także raczej do jutra. Hej!
A to jest właśnie hangar, w którym parkowaliśmy swoje motocykle. Parkowanie w doborowym towarzystwie mopr.
Co byś Sławek zrobił?
Ja przede wszystkim dałbym tu 20 styropian.
A tu na górze patrz, kuchnia drewniana.
No, na górze.
Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein.
Paweł, jak ci się podoba?
Pa, pa. O.
I co, ma silnik?
No ja.
No ma silnik.
Na kable by odpadł jeszcze.
Świecę nawet ma.
Na pych, na pych.
Przewodów tylko brak.
No trochę podcieka, wiesz, ale po tylu czasie, no wiesz, po takim czasie długim to...
No wiesz. Wojna. Wojna jednak dała. Ekoskóra.
Mówiłem wcześniej, że bunkrów nie ma, ale też jest fajnie. Ale bunkry są. Zapraszam do bunkra. Stan deweloperski. Na ścianach mamy gładzie, w oknach mamy beton. Drzwi.
Co ty tam szukasz?
No
Marcin ma wszystko.
Marcin ma wszystko jedno.
O panie, nie da rady. Tego dnia myśleliśmy, że już nic nas nie zaskoczy. A zobaczcie jednak. Przejedziemy przez to? Tu jakiś kanał jest. Ale jaja. Uważajcie, żeby nie wjechać do wody. Śluza. Czekajcie, nie, jeszcze nie jedźcie, może trzeba będzie zawrócić. A nie, przejedziemy, tylko sakwy zabierzemy. Bo ja ze swoimi przejadę? Czekajcie. Tylko stelaże by trzeba było, patrzcie. Przejedziesz. Przejedzie. A to już ostatnia prosta. Trochę błota. Parę zakrętów. I żegnamy się. Po kolei. Najpierw z Marcinem. Potem ze Sławkiem. Na koniec z Pawłem. I każdy rozjeżdża się w swoją stronę.
Na koniec jeszcze parę śmiesznych sytuacji. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Wiecie co robić. Do zobaczenia, yo! Yo, ro, ro. O kurna, aż tak to nie.
Ty, ale będzie ci wygodniej na tym.
No. O! To twoje? To chyba nie twoje.
Dzień dobry Państwu. Zapraszam na pokoje.
Machniemy do zioma. Ej!
Oj, ja sobie krecik. Kolega zjadł.
Zdarza się i tak, wie pan.
Co?
Nie, nic, nic.
Paragon zjadłeś.